Witam serdecznie, RavSkorpion. To jest już nasz 18. zestaw misji questów do Will to Live Online. Zobaczymy, co dzisiaj będzie za zadanko. Czyli niedawno mi się uruchomiło NTP Detektor, ale to później pokażę mniej więcej, jak to wygląda, o co z tym chodzi. Dobra. I co tu mamy teraz? Ok, musimy znaleźć coś takiego. Na J45. Czyli udamy się... J45. Czyli tutaj będzie do zabrania jeden element. Ok, i oczywiście tu mamy jeszcze jeden quest. Michalia. Teraz do niego pójdziemy. Zobaczymy, co Michał ma nam tutaj do zaoferowania. Ok, mamy znaleźć Czewora. I ten Czewor, jak się nie mylę, to będzie tutaj u takiego typka. O właśnie. Tak, tu musimy zabić przeciwnika. I z niego NPC-ta i z niego Czewor wypadnie. Sobie najpierw zrobimy to zadanko, ale jeszcze jakieś zadanko do niego mamy.
Удачи тебе.
Ok. 6 rogów dzika.
О!
Ok, czyli to zadanko sobie zrobimy. Najpierw co? Najpierw udamy się oczywiście po ten Czewor. Ok, gdy już tutaj dotarliśmy, <clears throat> czyli tej Solar City, przetransportowanie się tutaj. Tak naprawdę ten NPC powinien się gdzieś tutaj spawnić, niedaleko. Trzeba uważać. Gdzieś tutaj będzie, dopiero jak go zabijemy, to wypadnie. O, jest, tu stoi. O. I fajnie leży, nie żyje. Jakiś piesek mi gryzie. No i jest ten potrzebny czewor. No i co? No to teraz możemy iść sobie przy okazji dziki pozbierać. Czyli to będzie się pojawiać o gdzieś tutaj. Ok, gdy już tu dotarliśmy, czyli naprawdę z tego Solar City, tą dróżką aż tutaj, no to musimy ubić jeszcze ostatniego tutaj dzika, bo już 5 kół udało mi się zdobyć. No i za chwilę wydropimy Ostatni potrzebny element. Oczywiście zbierają się grupowo. Może i dobrze. O! Ale nie aż tak. Jeszcze do mnie jakieś biegną. Jest ostatni. Ok. No i idziemy oddać tak naprawdę jeden i drugi quest. Ok, czyli pierwsze dwa zadania. Tu oddajemy do Michalija, czyli tutaj te kły i ten czewor. Czyli najpierw ten czewor oddamy. O nie, najpierw te kły. Ok. No i teraz ten czewor. Tu oddajemy też Michalijowi. Ok. No i teraz musimy udać się z tym ostatnim zadaniem, czyli na lokację J45. No i oczywiście odnowi nam się też po oddaniu tych kłów, odnowi nam się zrobić nam takie zadanko, które możemy raz na 24 godziny, jeżeli się nie mylę, po prostu pobierać na zebranie 10 kłów, żeby dostać kasę właśnie i expa. Tak przy okazji. Ok, jak nam się uda dotrzeć do tego miejsca, to na pewno najlepiej albo tutaj sobie save pointa zapisać przy tym przejściu i obok tutaj tego bus station przejść i jakąś tu luką dostać się na środek. Teraz tak, bardzo ważne jest, aby dostać się do tej tutaj oto wysepki. Czyli jak to mam zaznaczone. Mniej więcej na środku. I tutaj, gdzie leżą zwłoki, obok powinna być taka skrzynka. O. I tu powinien być właśnie nasz potrzebny element. O, dokładnie. Czyli misja wykonana. I w tym momencie tak naprawdę już wystarczy wrócić do Solar City i oddać questa. No i gdy wrócimy już do Solar City, oddajemy oczywiście zdobyty przedmiot tutaj <clears throat> naszemu zleceniodawcy. No i tym oto sposobem kończymy dzisiejsze trzy questy. Także do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnym zestawie questów.